One, two, three, four!
Cześć, witam was, jest następny odcinek ze Skyblocka i Jerzech S K K F, bo mam sadzonka. Ale dobra, nie. E, teraz będziemy robić farma tu, było strasznie dużo mobów. I farma będziemy robić, e, znaczy grinder. Tu będzie farma drzewek, tu będzie grinder na wierchu. I zrobimy...
Leć, mo leć może po dirta do sklepu.
O, właśnie. <laughs> Do monopolowego.
Po co?
Podyrta. O Jezus, jakie ja tu mam lagi. To będzie w budowlanych, nie? Chyba.
Nie wiem.
Dirt. O Jezus Mario, osiemnaście F P S-ów. O, tu jest piasek, tu będzie dirt. A kupić tego gras z dirtem, czy co?
A czekaj, po ile jest e, kupić? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt. Tani jest.
No to lepiej kupić zwykłego dirta.
No.
No to kup tam ile możesz.
pięćdziesiąt, ja... Stack i sześć, no.
Ja, ja mam tego, ja mam trzydzieści jeden w sobie. To czekaj, dobra, zrobię sobie y, kilofek jakiś. Z kubla. Z kubla.
Skuble.
Ej, mamy mało kobla, wiesz co, nie wiem, czy nam wystarczy na grinder.
E, powinno styknąć.
Dobra, wiesz co, i nam brakuje miejsca na, na dębowe zwykłe drewno i na zimowe. To wiesz co, to ich w sumie będzie najmniej chyba będziemy ich robić, nie?
No.
To w sumie mogą być tutaj to.
Może jakie drzewo przy siebie?
Albo nie, wiesz co, dobra, powiększymy to troszkę tą farmę.
No to powiększ.
To weź mi pomóż. Czyli trzy odstępu, tutaj będzie to.
Pomóż, pomóż, ale ja tu farma robię.
A dobra. Czekaj, albo nie, dobra, nie idę na, na mob arenę. Jak spadnie Sandra, to nie będzie moja wina. To powiększaj, powiększaj z twojej strony jak najdalej możesz, jak najdalej. Kit tam wszędzie nierówno, ale dobra, ważne, żeby było dużo tego miejsca.
No, że ja to robię z całego kobla.
Jak z całego o co chodzi?
No z całego kobla, nie z półpłytek.
A z półpłytek jest oszczędniej.
No dobra, no to zaraz zrobię.
To chyba lepiej z półpłytek troszkę, co?
Dobra.
Bo kobla jednak się nie, niezbyt przyjemnie kopie, co?
To znaczy... To znaczy, patrz jak ja tu mogę daleko. Stary! Aż tak? Ej.
O lol, dobra, to nie.
Dotąd? Dotąd?
Nie, no co ty, dobra, niż tam. O, klata mi wypadła. Jo. <laughs> <laughs> Ej, weź mi to szybko zniszcz tutaj.
<laughs> Jo uciekł, nie ma, jo tu uciekł.
Weź to zniszcz szybko tam, słyszysz? Ty, ej, ej, też, ej, oni nam niszczą farmę. Zombie. Many, tak się nie da.
Go do łech pooświetlać, a to ty nie rozumiesz po polsku.
Jezu.
Jo uciekam, jo uciekam.
<laughs>
Jo tu jest bezpieczny, jo uciekam.
No
Stary! Patrz, wiele ich jest. Ty do magazynu wleziesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć creeperów plus dziesięć szkieletów około.
Ty, ej, przynieś mi szybko, podleć tam i zrób mi, ki- y, zrób mi mieczyk. Jakikolwiek.
Wziąć ten diaksowy?
Diaksowego może nie lepiej. Albo dobra, diaksowy. Podleć szybko, weź diaksowy i przy... ten.
Mi brakuje... Dobra.
I zrób mi kilof kamienny.
Zrób! Może drzewo jakie.
Albo... Nie mam właśnie, dawaj, many.
Stary! <laughs> Ja się boję!
<laughs> Dasz radę.
Apokalipsa!
Dasz radę.
Ja, i oni mam prawie H P. Może jakie jedzenie?
Nie. Ja nie dobiegnę tam, nie ma mowy.
No i...
Jezus Maria, Jezus, co się dzieje? Creeper, fajnie. Dom, szybko, dobra, na dom. O Jezu, o Jezu, o Jezu, padłem. Dom. Szybko, co ja potrzebuję zrobić? Co ja potrzebowałem zrobić?
Weź ten miecz jakiś. Jedzenie mi weź.
Zostałem zabity przez creepera.
Czemu mnie nie, nie niszczy farmy?
Ja muszę szybko te kilofy, te moje, te moje cenności schować do tego.
Nie, po co, po co? Nie, nie chowaj!
Ale stary, muszę szybko coś zjeść. O, dobra, i odedna, bo mam piąty level dopiero.
Dobra, czekaj. Biorę diaksowy mieczyk, nie ma takiego, nie ma takiego bicia. Lol, ale to jest hardcore.
Dobra. Przepolej drzewo, robimy pochodnie, bo to jest nie do wstrzymania.
W magazynie ile tego siedzi?
Dobra. <laughs> Załatwiłem.
<laughs> Wysadzi wszystko. Kurde, pirotechnik się znalazł.
<laughs> Pirotechnik.
Dobra, many, rób mi te pochodnie.
No.
Masz tam cztery
<laughs> Mom, mom, mom wszystko.
Lol. Masz diaksowy kilof?
Ja.
Mamy trzydzieści pochodni.
To znaczy kilof? Nie. Nie mam kilof.
Miecz, miecz, miecz.
Miecz mam.
Ty, mamy pochodni trzydzieści. Ja rozświetlam. Że tak się nie da.
O ja. Daj mi tego, daj mi jak to się nazywa. Szybko mieczyk daj mi.
No bij ich! Stary, one co przyłażą, nie wiem skąd.
Man, ja to muszę wszystko tego oświetlić. Owca, owca!
Amen.
Stary owca! Skąd owca?
Amen.
Zabiłem owcę!
Amen.
Czekaj, wystraszyłem się owcy, zabiłem owcę niechcący.
Dobra, to, to był dodatek do odcinka poprzedniego, także cześć, trzymajcie się, na razie.
No, cześć.